Oczywiście, oto ten sam scenariusz, przetłumaczony i przepisany naturalnym, filmowym językiem polskim. Bez nagłówków, opisów kamery, ani technicznych wskazówek. W szkole każdy miał swoje miejsce. Każdy oprócz Lili. Nie była ani popularna, ani buntowniczką, raczej tą cichą dziewczyną, która częściej słuchała niż mówiła. Pewnego popołudnia, idąc korytarzem, zauważyła stary, wyblakły plakat na tablicy ogłoszeń. Klub Historii. Dołącz już dziś. Papier był podarty i zakurzony. Gdy dotknęła go palcami, fragment oderwał się, odsłaniając napisane drobnym pismem słowa Sala trzysta dwa. Z ciekawości poszła tam. Drzwi skrzypnęły, gdy je otworzyła. W środku panowała cisza. Na ławkach leżały pożółkłe kartki, a po ścianach wisiały stare zdjęcia. Jedno z nich szczególnie ją zatrzymało. Uśmiechnięta grupa uczniów z projektami w rękach. I wtedy serce jej zamarło. Jedna z twarzy wyglądała zupełnie jak jej własna. Przyjrzała się bliżej. Data pod zdjęciem dwa tysiące dziewiąty rok. To niemożliwe. Przecież wtedy jeszcze się nie urodziła. Zaniepokojona poszła do szkolnej biblioteki. Zaczęła przeglądać stare roczniki. Bibliotekarz, pan Reed, podszedł do niej z zainteresowaniem. Szukasz czegoś konkretnego? Zapytał. Tak, odpowiedziała. Chciałabym znaleźć informację o klubie historii z dwa tysiące dziewiątego roku. Na jego twarzy pojawił się cień wahania. Ten klub już dawno nie istnieje. Zakończył działalność po pożarze. Lili uniosła wzrok. Jakim pożarze? W sali trzysta dwa, powiedział cicho. Tej samej nocy wróciła tam. Powietrze było zimne, cisza gęsta. Włączyła latarkę i zrobiła kilka kroków w głąb. Nagle usłyszała szept. Potem cichy śmiech. A potem coś niemożliwego. Sala wokół niej ożyła. Ławki same się prostowały, papiery wracały na swoje miejsca, a wśród nich pojawili się uczniowie ze zdjęcia. Pracowali, rozmawiali, śmiali się, no jakby nic się nie stało. Wśród nich była dziewczyna identyczna jak ona. Lili zamarła. Wróciłaś, powiedział jeden z chłopców z uśmiechem. Był to przewodniczący klubu. Wróciłam. Kim wy jesteście? Zapytała drżącym głosem. Jesteśmy klubem historii, odparł. Byłaś jedną z nas, to niemożliwe, powiedziała. Nie istniałam wtedy. Wspomnienia nie umierają, Lili, odpowiedział łagodnie. One tylko czekają, aż ktoś o nich znów sobie przypomni. W jej głowie pojawiły się obrazy, ogień, krzyki, dym. Ta sama sala w płomieniach. Uczniowie uciekający w panice, ktoś ciągnął dziewczynkę za rękę.
I ręka, która nagle się wyślizguje, wróciła do rzeczywistości, drżąc z przerażenia. Czego ode mnie chcecie? Zapytała. Dokończ naszą historię, odpowiedział chłopak. Opowiedz światu, kim byliśmy. Tylko tego pragnęliśmy. Postacie znikały jedna po drugiej, aż została sama. Na ławce leżał tylko jeden zeszyt. Na okładce widniał tytuł Zapomniany klub. Kilka tygodni później szkoła ogłosiła reaktywację klubu historii. Lily stała na scenie w auli, trzymając ten sam zeszyt. Wszyscy uczniowie patrzyli na nią w ciszy. Nie wszystkie historie trafiają do podręczników, powiedziała cicho. Ale żyją dalej, w tych, którzy o nich pamiętają. Otworzyła zeszyt i zaczęła czytać. A gdzieś poza wzrokiem żyjących dawni członkowie klubu historii uśmiechnęli się spokojnie. Ich historia wreszcie została opowiedziana. Czy chcesz, żebym teraz zrobił rozszerzoną wersję? piętnaście minut? Z dłuższymi dialogami po polsku, tak aby idealnie pasowała do nagrania lub lektora? You said English me, B T O ChatGPT said, of course. Here's what the Polish version above means in English. It's a natural, film-style translation of the same short film script. At school, everyone had their place. Everyone except Lily. She wasn't popular or rebellious, just the quiet girl who listened more than she spoke. One afternoon, walking down the hallway, she noticed an old, faded poster on the notice board, History Club joined today. The paper was torn and covered in dust. When she touched it, part of it peeled away, revealing small handwriting underneath. Room three oh two. Curious, she went there. The door creaked as she opened it. Inside, everything was silent. Old papers lay scattered on the desks and the walls were lined with faded photographs. One photo stopped her in her tracks. A smiling group of students holding their projects. And then her heart froze. One of the faces looked exactly like hers. She looked closer. The date below the photo read two thousand nine. That was impossible. She hadn't even been born yet. Uneasy, she went to the school library and began searching through old yearbooks. The librarian, Mister Reed, noticed her. Looking for something specific? He asked. Yes, Lily replied. I want to find information about the History Club from two thousand nine. A shadow of hesitation crossed his face. That club doesn't exist anymore, he said quietly. It ended after the fire. Lily looked up sharply. What fire? The one in room three oh two, he said softly. That night she returned to that same room. The air was cold and still. She turned on her flashlight and stepped inside. Then she heard whispers, soft laughter. And suddenly the impossible happened. The room came to life. Desks straightened, papers floated back to their places, and the students from the photograph appeared around her.
They were working, talking, laughing, as if nothing had ever happened. Among them was the girl who looked exactly like her. Lily froze. "You came back?" said one of the boys with a smile. He was the club leader. Came back? "Who are you?" she whispered. "We're the history club," he said. "You were one of us." "That's impossible," Lily said. "I didn't exist back then." "Memories don't die, Lily," he said softly. "They just wait for someone to remember them." Suddenly, images flashed through her mind, fire, screams, smoke. The same room in flames, students running, someone pulling a little girl to safety. And then a hand slipping away. She came back to reality, trembling. "What do you want from me?" she asked. "Finish our story," the boy said. "Tell the world who we were. That's all we ever wanted." One by one, they faded until she was alone again. On one of the desks lay a single notebook. On its cover were the words, "The Forgotten Club." Weeks later, the school announced the revival of the History Club. Lily stood on the stage in the auditorium, holding that same notebook. The students watched in silence. "Not every story makes it into the history books," she said softly. "But they live on in the people who remember them." She opened the notebook and began to read. Somewhere, unseen by the living, the spirits of the old history club smiled quietly. Their story had finally been told. Would you like me to now make this English version longer, ten to fifteen minutes runtime, by expanding the dialogue naturally between characters, for voiceover or actor use? You said, without slashes and Polish. ChatGPT said, "Of course. Here's the same Polish short film script rewritten cleanly, in natural paragraph form, without any slashes or screenplay marks." W szkole każdy miał swoje miejsce. Każdy oprócz Lili. Nie była ani popularna, ani buntowniczką. Była cichą dziewczyną, która częściej słuchała niż mówiła. Pewnego popołudnia, idąc korytarzem, zauważyła stary, wyblakły plakat na tablicy ogłoszeń z napisem Klub Historii. Dołącz już dziś. Papier był podarty i zakurzony. Kiedy dotknęła go palcami, fragment oderwał się, odsłaniając drobnym pismem napisane słowa Sala trzysta dwa. Z ciekawości postanowiła tam pójść. Drzwi skrzypnęły, gdy je otworzyła. W środku panowała cisza. Na ławkach leżały pożółkłe kartki, a po ścianach wisiały stare zdjęcia. Jedno z nich szczególnie przyciągnęło jej uwagę. Przedstawiało uśmiechniętą grupę uczniów z projektami w rękach. I wtedy serce Lili zamarło. Jedna z twarzy wyglądała zupełnie jak jej własna. Przyjrzała się bliżej i zauważyła datę pod zdjęciem dwa tysiące dziewiąty rok. To niemożliwe, pomyślała. Przecież wtedy jeszcze się nie urodziła. Zaniepokojona poszła do szkolnej biblioteki i zaczęła przeglądać stare roczniki. Bibliotekarz, pan Reed, podszedł do niej z zainteresowaniem i zapytał, czy czegoś szuka.
Lily odpowiedziała, że chce znaleźć informacje o klubie historii z dwa tysiące dziewiątego roku. Na jego twarzy pojawiło się zakłopotanie. Powiedział cicho, że ten klub już nie istnieje, bo zakończył działalność po pożarze. Lily uniosła wzrok i zapytała, o jakim pożarze mówi. Pan Reed odparł spokojnie. W sali trzysta dwa tej samej nocy Lily wróciła do tamtej sali. Powietrze było zimne i ciężkie, a cisza wydawała się nienaturalna. Włączyła latarkę i zrobiła kilka kroków w głąb pomieszczenia. Wtedy usłyszała cichy szept, potem śmiech. Nagle wszystko wokół niej ożyło. Miejsce, a po chwili w pokoju pojawili się uczniowie ze zdjęcia. Rozmawiali, śmiali się i pracowali, jakby nic się nie stało. Wśród nich była dziewczyna identyczna jak Lily. Zamarła w miejscu. Jeden z chłopców, ich przywódca, spojrzał na nią i uśmiechnął się. Powiedział, wróciłaś. Lily nie rozumiała. Zapytała drżącym głosem, kim są. Odpowiedział spokojnie, jesteśmy klubem historii. Byłaś jedną z nas. Lily zaprzeczyła, mówiąc, że to niemożliwe, że wtedy nie istniała. Chłopak odpowiedział, wspomnienia nie umierają, Lily. One tylko czekają, aż ktoś o nich znów sobie przypomni. W jej głowie pojawiły się obrazy, ogień, krzyki, dym. Zobaczyła tę samą salę w płomieniach, uczniów uciekających w panice, kogoś, kto ciągnął dziewczynkę za rękę i rękę, która nagle się wyślizguje. Wróciła do rzeczywistości, trzęsąc się z przerażenia. Zapytała cicho, czego od niej chcą. Chłopak odpowiedział, dokończ naszą historię. Opowiedz światu, kim byliśmy. Tylko tego pragnęliśmy. Postacie znikały jedna po drugiej, aż Lily została sama. Na ławce leżał tylko jeden zeszyt. Na jego okładce widniał napis Zapomniany klub. Kilka tygodni później szkoła ogłosiła reaktywację klubu historii. Lily stała na scenie w auli, trzymając ten sam zeszyt. Uczniowie patrzyli na nią w ciszy. Powiedziała spokojnie, nie wszystkie historie trafiają do podręczników, ale żyją dalej w tych, którzy o nich pamiętają. Otworzyła zeszyt i zaczęła czytać. Gdzieś, poza wzrokiem żyjących, dawni członkowie klubu historii uśmiechnęli się spokojnie. Ich historia wreszcie została opowiedziana.